Widzowie, w moim nowym filmiku. Tutaj jestem. Jesteśmy tak jakby też możemy sami to zrobimy, bo mój kolega wyszedł, bo serio, ludzie, tak dużo prób, <laughs> tak dużo prób robiliśmy, a nic nam się w ogóle nie zapisało. A tu w ogóle, nie wiem, tak jakby, poczekaj Lord, bo jakby tego, jak zgłoszę gotowość, to serio, to nam się usunie, to dobra? No i ogólnie to jest moje jakby, mój taki świat z moim kolegą robiliśmy. Nie pytajcie, czemu tu są te schody, po prostu, no, że tak powiem, zniszczyło nam się tutaj, bo trochę słabo się stało, bo niestety, ale mi się skolapsowało, nie wiem jakim cudem, mój dom, no, który był na górze, też był ładny, ale może będzie fajniej. Dobra, no, zacznijmy. Tu jest taka recepcja, to jest mój hotel. Idziemy sobie tak na górę, tutaj. I tu są takie pokoiki. Wszystkie pokoiki są takie same, tylko się różnią rodzajem. To jest metalowy rodzaj, to tam jest ceglany. No i tutaj jest takie, tak z balkonem, wszystkie są takie same. No. Na górze tak samo jest. To było. I teraz możemy iść do sklepu. To jest taki sklep. Wchodzimy, taki supermarket. To jest takie, tu są normalny supermarket. Teraz tutaj idziemy dalej. Na przykład do domu mojego kolegi. Pójdziemy. Ok. Chodźcie. Tu jest jego pokój. Zaczęliśmy od niego. Śmiesznie. To jest jego drugie piętro, tu jest jego strych, tam jest druga część strychu, o tu tam. Tu jest normalnie takie normalne drugie piętro, dziwne, trochę takie puste. A tu jest jego salon, no. Tu się idzie, to jest jego podwórko takie. Idziemy, tu jest takie, czekajcie. Możemy pójść teraz, jego tamten chyba do mnie zwiedzaliśmy, to chodźmy tam. Chodźcie. Aha. Aha, dobra, nieważne. I dobra. Chodźcie.
Okej. Jesteśmy. I tutaj mamy na przykład, tutaj jest taki jego pokoik. Tam na górze mamy takie drugie piętro, takie jak wcześniej. To jest jego ostatnie, a tam jest jego dach tutaj. Oj. No. Idziemy na dół, możemy już iść. <clears throat> I no, pójdziemy na przykład jak chcecie. To jest na koniec. Idziemy do bunkrów. Patrzcie. Tu. To jest mój bunkr. Idziemy tak, tak i tak. I tu jest taki neutralny bunkr. W razie ktoś by dołączył czy coś, to można się schować i jest dobry. To można się schować. Tak jakby, że tak bym się bawił z moim kolegą. Apokalipsa zombie. <laughs> No, tu się wchodzi tak. Tu mamy wejście takie na dach. O, no. To jest ładne. Ładniejsze od mojego, bo pewnie, bo raczej przecież, no, wiecie. I idziemy tam, ale zanim tam pójdziemy, to musicie być pewni, że daliście lajka i subskrypcję. Bo jak dacie lajka i subskrypcję, to wrzucę taki filmik, ale w mieście na Creative'ie, gdzie ładne jest bardzo. I normalnie, dosłownie gram w to codziennie z moim kolegą, bo lubimy się bawić. Nie wiem, czy byście się polubili, czy nie. No, idziemy tutaj. Tu jest takie coś, taki krasnal. Trafił nam się. Idziemy tutaj. Tutaj są takie cele. I tu są, jak tu są takie cele, to tutaj też. Tak samo jest dużo takich. Tutaj, o tutaj. Możemy na przykład bronić ten komisariat i tutaj się bije. Tak. Tutaj się idzie na górę, można iść i tu się idzie. Tak, i tutaj pójdziemy. O, nawet idealnie playtime XP dostałem. Tu jest taka szatnia. Idziemy tutaj.
To jest neutralne, nic nie miałem pomysłu i tutaj tak samo nie miałem pomysłu z moim kolegą, co dodać. Tu jest też, ale tam, czekajcie, czekajcie, tam, tutaj mamy taki dach. Jest o wiele większy, niż myślałem <clears throat> i no, bardzo duży. No, nie wiem, czy jakby lubicie ten filmik, czy nie. To było wszystko, koniec. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, bo serio dużo dla Was robimy. No, możecie dać lajka i subskrypcję, bo na lajka i subskrypcję, tak jak mówiłem, biorę miasto, pokazuję z moim kolegą, który siedzi tam, tutaj, ten. I no, pokażemy Wam nasze miasto, które zbudowaliśmy i tyle. <clears throat> No, musicie dać lajka, subskrypcję, jak chcecie, żebyśmy pokazali, to jeden like musi być. No, więc papa ludzie.